Złożymy te stoliki nocne. Widzicie, wygląda to, jakbyśmy dopiero co otworzyli paczki i posortowali sobie elementy. Ja zacznę od skręcenia szuflad, a właściwie od przykręcenia prowadnic. Trochę nietypowo, ale jest to taki mój sposób. Ok, w ścianach szuflad zaznaczam sobie linię na siedem centymetrów w tym wypadku. Tylko że muszę mieć prawe i lewe, od razu tak sobie układam. Używam takiego prostego szablonu, po prostu żeby nie mierzyć tego za każdym razem i jeśli jest więcej szuflad do złożenia, o mega ułatwia sprawę, a jest to bardzo proste narzędzie. Ok, mamy odznaczone. Rozdzielam sobie prowadnicę. Ta część pójdzie tutaj, a druga część będzie przykręcona do ściany bocznej. Tak. Wkręty trzy i pół razy szesnaście i na tej linii przykręcam. Tutaj na równo. Szuflady bardzo małe. Tutaj cztery wkręty w zupełności wystarczą. Zaczynam zawsze od tej fasolki z przodu, ponieważ jak mi coś się przesunie, to zawsze mogę to jeszcze poprawić. I tak przygotowane elementy składam teraz w całość. Używam konfirmatów siedem razy siedemdziesiąt milimetrów. Oczywiście sprawdzam przekątną, żeby mieć pewność, że szuflada ma idealnie kąty proste. Ok. I w takich małych szufladach dno przybijam przy pomocy zszywek. W zupełności to wystarcza.
I przy pomocy tego samego szablonu odznaczam siedem centymetrów plus grubość tej sklejki na ścianach bocznych. Wtedy mam pewność, że szuflada będzie podniesiona o grubość tej sklejki, czyli w tym przypadku jakieś pięć milimetrów. Oczywiście ściany boczne też muszę zrobić prawe i lewe, dlatego tutaj od przodu to ta strona, a tutaj ta. I tutaj prowadnice będą tak samo przykręcone od przodu, po prostu równo. Na wieńcach dolnych zaznaczam sobie też od takiego małego szablonu linie cofnięte od krawędzi o dwanaście milimetrów, to jest grubość tej sklejki, z której jest on zrobiony. I od razu uzbroję wieńce kołki i połączenie mimośrodowe. Tak samo zrobię z górnymi wieńcami i ten temat już też będziemy mieć zamknięty. Wracam teraz do ścian bocznych i również uzbrajam je mimośrody i kołki. Od razu wkładam przegrodę poziomą. Ściana boczna.
Oczywiście złącze mimośrodowe daję od strony szuflady, czyli tej dolnej szafki nocnej, żeby nie było go widać po prostu. Ok, teraz mogę włożyć to na wieniec dolny w ten sposób i przykryć to wieńcem górnym. Widzicie, wszystko bardzo ładnie pasuje. Ponownie miary użyłem tylko do sprawdzania przekątnych w szufladach i za chwilę zrobię to przy-, przybijając ścianę tylną całej szafki. I poza tym tak naprawdę miara jest kompletnie niepotrzebna, także myślę, że warto zainwestować troszeczkę czasu, zrobić sobie takie proste szablony, a później składanie to już jest po prostu czysta przyjemność. Ok, korpusy skręcone. Nadszedł czas na tylną ścianę. Widać, pasuje ona idealnie. Jednak nie wejdzie, ponieważ tutaj mamy e, niedocięte, przez to, że zrobiłem ten wręg zagłębiarką, ale żeby było troszkę ręcznej roboty, nie wszystko tylko na maszynach i od szablonów, po prostu sobie to doszlifuję papierkiem. Widzicie, wszystko bardzo ładnie pasuje. Mogę się założyć, że teraz dzięki temu, że ściana tylna była wycięta do kąta prostego i mamy tutaj taką precyzję w tym wręgu, mogę się założyć, że przekątne będą idealne. sześćset trzydzieści dwa, sześćset trzydzieści dwa. Do szuflady przy pomocy takiego szablonu wywiercę otwory wiertłem trójką z jednej i z drugiej strony.
Posłużą one temu, żeby przykręcić czoło szuflady. Od wewnątrz szuflady rozwiercę nieco. No i nie pozostało mi nic innego, jak włożyć szufladę do korpusu. Pasuje pięknie. Teraz kręty cztery razy trzydzieści. Kręcam tak, żeby troszkę wystawały. Dwie lamelki jako dystans. Przykładam czoło szuflady równo między ścianami bocznymi i odznaczam sobie miejsca krętów. Tutaj czoło przykręcone, teraz pozostałe dwa wkręty. Czoła szuflad mają czterysta czterdzieści sześć milimetrów szerokości, uchwyt mam sto dwadzieścia osiem milimetrów i dzielę to na dwie przestrzenie sto pięćdziesiąt dziewięć milimetrów. W takim szablonie ustawiam sobie teraz sto pięćdziesiąt milimetrów, sto pięćdziesiąt dziewięć milimetrów i wysokość od górnej krawędzi na sześćdziesiąt. Wkładam. sto dwadzieścia osiem jest tutaj. Mam zaznaczone, teraz rozwiercę to wiertłem czwórką.
Wkręty oczywiście daję dłuższe, ponieważ muszę przejść przez obie płyty. No i przykręcam uchwyt w ten sposób. Zakryję jeszcze mimo środy zaślepkami. No jak widzicie, stoliki skończone. Nie zajęło to zbyt długo, bardzo prosta konstrukcja. Stoliki mają wymiar szerokość czterysta pięćdziesiąt milimetrów, wysokość pięćset milimetrów i głębokość trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Na dzisiaj to wszystko i zapraszam na kolejne małe projekty.